Się ani żadnej krytyki przez burmistrza, przez pana Piocha, przez pana Wojtunia, a to przecież nic innego to, co chciała zrobić Rada w tamtym roku, czyli tak zwany ten słynny dla was telebim. Czyżby panowie zmienili zdanie i w końcu zrozumieli, że to był dobry pomysł? To bym chciał tutaj, jest jako już uważam jako pytanie. I nie ma tutaj pana Piocha, nie wiem, czy pan burmistrz przekaże panu Piochowi, proszę?
Josika. Josika.
Piosika. Bo poruszył bardzo ważną sprawę, która obiła się mocnym echem w Złotowie i no nie tylko w Złotowie, bo chciał odebrać honorowego obywatela miasta panu Zdręce. Prawdę mówiąc, myślałem, że konsekwentnie będzie w tym kierunku szedł i na tą sesję coś zostanie przygotowana, jakaś propozycja przez pana Piosika. Nie ma go, nie może się zopiniować, więc nie wiem, czy będzie to przekazane, bo bardzo, jak nie, to ja poruszę ten temat na pewno za miesiąc, czy na najbliższej kiedy możliwym spotkaniu. No, powinien jakoś zakończyć ten etap, bo pan Zdręka no, czuje się urażony, jest jakby nie było nadal obywatelem miasta, honorowym obywatelem miasta. Szykany wobec tego pana bardzo poszły duże. Myślę, że pan Piosik jeszcze na ten temat się wypowie. Tyle co z mojej strony. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Do ostatniej sprawy i kwestii pewnie nie rozstrzygniemy, ponieważ pana Łukasza nie ma dzisiaj, jest nieobecny, ale pan burmistrz chciałby odnieść się do pozostałych spraw? Proszę.
Nie bardzo mam ochotę, ponieważ obserwuję pana Koronkiewicza i próbuję coś robić, aby jakość tej dyskusji nie spadała na tak niski poziom. A za pańską przyczyną ja rozumiem, że pan tu reaguje na to pismo.
Niech pan nie mówił.
Pewnie pana to, bo to pana przede wszystkim dotyczy. To pan przekracza pewne granice i normy.
Dlatego niech pan już przestanie mówić.
Może niech pan się przeniesie do Głubczyna, gdzie oświetlenie LEDowe rozjaśni pana troszeczkę bardziej.
No na pewno lepiej niż później.
Porusza pan zagadnienia, które nie ma pan podstaw, nie jest pan przygotowany do w ogóle dyskusji. My, proszę pana, w każdej inwestycji zmieniamy oświetlenie na oprawy LEDowe. Mamy swój majątek w liczbie 900 lamp, 1500 Enei. Wszędzie ta technologia jest stosowana. Pan prawdopodobnie ma na myśli rozwiązania z akumulatorami w ziemi, które stosuje się tam, gdzie nie ma infrastruktury i przyłączy.
Fotowoltaiczny.
To jest idiotyczny pomysł, żeby płacić trzykrotnie więcej za taką lampę i montować ją w mieście, gdzie można doprowadzić energię elektryczną. Także jeśli chciałby pan zajmować się jakimś zagadnieniem, to proszę się lepiej przygotować.
Płaci za energię.
A reszty tematów w ogóle nie będę komentował, bo po prostu żałuję, że sprowadza pan to do tak niskiego poziomu i nas jako gości próbuje w ten sposób cały czas nieustannie i nawet dzisiaj w jakiś sposób urazić czy obniżyć rangę.
Płaci za energię. Nie pana, nie pani.
Musi pan wiedzieć, że nie działa to na mnie, raczej traktuję to jako folklor. No po prostu każdy ma może z taką osobą do czynienia. Na pański temat nawet spotkałem się z pracami naukowymi na jednej z uczelni, na Wydziale Retoryki, analizują pana wypowiedzi jako osoby publicznej. To też było dla mnie ciekawe. Jak się wyciągnie teksty z pańskich wypowiedzi, to naprawdę robi to wrażenie. Więc proszę się spróbować dostosować do większości. Ja na pewno nie ulegnę tutaj pokusom, aby nawiązać z panem dialog na tym poziomie. Czuję się rzeczywiście tu gościem, zwracam więc uwagę jako gość, że pewne rzeczy powinny być realizowane. Jak widzę, pan przewodniczący dzisiaj pewne uwagi poczynił i dobrze, i cieszę się. To statut reguluje pewne reguły tej dyskusji i tylko o to chodzi. Wycieczki osobiste nie są tu wskazane. Na tym mi zależy, ponieważ my pokazujemy pewne standardy, my edukujemy mieszkańców, pokazujemy młodemu pokoleniu, jak można dyskutować o sprawach różnych, jak można mieć różnorodne zdanie. Ja rzeczywiście na dzisiaj kończę, muszę się po prostu przemieścić w inne miejsce. Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, za zaproszenie i do następnego razu.
Dziękuję. Czy są jeszcze inne pytania? Pan Stanisław Wojtuń, proszę.
Chciałem się odnieść do słów pana Koronkiewicza. Naprawdę nie widzę podobieństwa między transmisją mszy żałobnych w telewizji czy w internecie, co odbywa się często, a pomysłem z telebimem, który miałby być wystawiony przed kaplicą cmentarną na cmentarzu. To są dwie różne rzeczy. Dziękuję bardzo.